Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem to szkolenie. Na początku oczywiście prosiłbym o zapoznanie się z disclaimerem i za moment zaczynamy. Myślę, że możemy zaczynać. No i oczywiście mamy dzisiaj decyzję Rezerwy Federalnej, więc e, można powiedzieć, że było to najbardziej wyczekiwane wydarzenie ostatnich miesięcy. Natomiast oczywiście dużo tu zmieniła wojna. Choć teoretycznie, jeżeli chodzi o takie perspektywy związane z tym, co może zrobić Rezerwa Federalna i co powinna zrobić, to tak naprawdę zbyt dużo się nie zmieniło. Oczywiście gdzieś tam ta ścieżka może wyglądać nieco inaczej, ponieważ no bardzo dużo spekulowało się na temat podwyżki na, o, na poziomie pięćdziesięciu punktów bazowych już w trakcie pierwszego posiedzenia, no ale powiedzmy, to zostało nieco zanegowane. Mieliśmy takie mieszane dane niektóre, natomiast no jednak patrząc na przykład na rynek pracy, no to one, te dane pozostają naprawdę bardzo, bardzo dobre, dobre, choć oczywiście gdzieś tam, jeżeli chodzi o płace, no to tutaj było nieco mniej jakby takiej presji na to, żeby inflacja jeszcze, jeszcze mocniej rosła. Niemniej oczywiście ta inflacja pozostaje na takim poziomie, że teoretycznie Fed powinien podnosić i to dosyć, dosyć często tak naprawdę na każdym posiedzeniu, więc to gdzieś tam powoduje zmianę oczekiwań tego, że Fed mógłby nawet obniżać stopy procentowe w przyszłym roku, więc nie jest wykluczone, że dzisiaj, że w tym roku powiedzmy stopy procentowe gdzieś wzrosną nawet w okolicy dwóch do dwóch i pół procent, natomiast od przyszłego roku będziemy mieli obniżki. Zaraz Państwu pokażę taki wykres, który nam pokazywał, pokazuje, jak zmieniały się ceny złota w perspektywie sześciu godzin od każdej decyzji o podwyżce stóp procentowych, więc jakby kluczowe jest to tak naprawdę, jak dzisiaj zareaguje ten rynek, który no, można powiedzieć jest bardzo, bardzo zależny od tego, jakie są stopy procentowe na rynkach, a jednocześnie też złoto jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o ochronę kapitału, czy to w okresach wysokiej inflacji, czy oczywiście w okresach niepokoju, czyli takich, takiego okresu, jakim jaki mamy oczywiście teraz. Dzisiaj niewykluczone, że będziemy mieli też większą zmienność na rynku, w szczególności jeżeli chodzi o aktywa gdzieś w jakimś stopniu powiązane z Rosją, ponieważ no, Fitch wskazuje na to, że Rosja teoretycznie mogłaby dzisiaj dokonać jakby pierwszej, pierwszego takiego upadku finansowego, ponieważ dzisiaj zapadają zapada część obligacji zagranicznych i mówi się o tym, że Rosja tych obligacji nie spłaci. Jeżeli chodzi o surowce, to oczywiście złoto pozostaje pod presją. Być może jest to związane z publikacją wczorajszej inflacji P P I. Ona wypadła na poziomie dwucyfrowym, choć jednocześnie jeżeli popatrzymy na szczegóły, no to gdzieś tam te szczegóły pokazują, że ta inflacja może zbliżać się do szczytu. Ropa naftowa jest na poziomach sprzed agresji Rosji na Ukrainę, więc no teoretycznie powinniśmy mieć gdzieś powrót do normalności, jeżeli chodzi o ceny benzyny. Natomiast oczywiście nawet dzisiaj na stacji zobaczyłem, że cena benzyny spadła o czternaście groszy, więc nie jest to zbyt dużo, biorąc pod uwagę to, że jednak ceny ropy naftowej, nawet denominowanych, denominowanej w, w złotych, no spadła naprawdę bardzo, bardzo duża. Dużo. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, to oprócz tego, że mamy decyzję Fedu, mamy C P I z Kanady, sprzedaż detaliczną ze Stanów Zjednoczonych, raport D O E dotyczący zapasów ropy i jeszcze dzisiaj po sesji na Wall Street będziemy mieli P K B z Nowej Zelandii. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, A U D, U S D, DAX, NASDAQ, S and P pięćset, złoto oraz ropa. Natomiast zanim jeszcze przejdziemy sobie do, do naszej platformy, no właśnie chciałem pokazać Państwu taki wykres tego, jak zachowywało się złoto w trakcie, w trakcie pierwszych, w trakcie podwyżek stóp procentowych. Oczywiście pierwszą podwyżką w poprzednim cyklu była podwyżka grudniowa, potem musieliśmy czekać aż cały rok. Widać, że ta pierwsza podwyżka była taka niepewna, to była taka sygnalizacyjna podwyżka, potem było dużo, dużo niepewności. Jak widać, tutaj złoto się zachowywało no, dosyć pozytywnie pomimo pod pierwszej podwyżki w tym pierwszym okresie. Później oczywiście wiemy, że złoto zyskało, niemniej dopiero tak naprawdę od dwa tysiące osiemnastego roku złoto ruszyło z kopyta i zaczęło zyskiwać w momencie, kiedy tak naprawdę podwyżki stóp procentowych już się nam zatrzymały w Stanach Zjednoczonych, ponieważ ta podwyżka w dwa tysiące osiemnastym roku w grudniu była ostatnią podwyżką i tak naprawdę dopiero wtedy złoto zaczęło nam zyskiwać, więc widać, że no, pomimo tego, że gdzieś tam są oczekiwania, że złoto będzie zyskiwało po samej podwyżce. Tutaj bardzo dużo statystyka mówi, w pierwszych pół roku do roku złoto zyskuje po pierwszej podwyżce, ale jednak tutaj to tempo podwyżek też będzie bardzo, bardzo mm, kluczowe. No i dodatkowo również to, kiedy można oczekiwać jakichś zmian w polityce monetarnej. No i jeżeli już teraz pokazują się nam zmiany pod względem tego, że już są wyceny obniżek stóp procentowych w przyszłym roku, to pokazuje, że tak naprawdę jakaś presja na złocie może się tak naprawdę nie utrzymać zbyt długo. No tak naprawdę kluczowe są te podwyżki, powiedzmy, które miały miejsce no tak regularnie, prawda? Czyli tutaj mamy marzec, czerwiec, grudzień, prawda? Te, te tutaj trzy podwyżki były, były kluczowe, potem już mieliśmy dosyć dłuższą przerwę. To pokazywało, że już coś nam się zaczyna w Fedzie dziać i to pokazuje, że no, generalnie widać, że te oczekiwania już niepewności prowadziły do tego, że złoto już nie reagowało takimi spadkami, natomiast jeżeli weźmiemy sobie te trzy podwyżki, no to widać, że jednak złoto spadło, więc tak naprawdę kluczowe będzie to, jaka będzie, jaka, jaka będzie komunikacja ze strony Fedu. Jeżeli Fed przyzna, że jest szansa na to, że stopy procentowe w maju mogą wzrosnąć o pięćdziesiąt punktów bazowych, powinniśmy oczekiwać takiego scenariusza, czyli być może dalszych, dalszych spadków na rynku złota. Natomiast jeżeli tak naprawdę nie będzie jasnej komunikacji, myślę, że taki scenariusz powinien nam się szykować taki jak powiedzmy mieliśmy w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku, czyli jednak prowzrostowo. Warto zauważyć, że złoto jest wyprzedane z perspektywy ostatnich kilku dni, więc tak naprawdę baza pod odbicie jest dosyć spora. I jeszcze wykres, który chciałem Państwu wczoraj pokazać, czyli cena benzyny, cena baryłki ropy w polskich złotych. Widać no, potężne spadki, potężne spadki, jeżeli chodzi o ceny. No tutaj tak naprawdę mamy kilkanaście procent, kilkanaście procent spadku, czy nawet już ponad dwadzieścia procent spadku, jeżeli chodzi o szczyt i ten dołek, więc generalnie no, widać, że nie ma takiego, takiej, takiej, takiego właśnie wpływu na ceny na stacjach, więc oczywiście warto o tym pamiętać, jeżeli gdzieś tam dokonujemy jakichś wyborów, wyborów politycznych, jeżeli chodzi o, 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 o właśnie Polskę czy, czy, czy inne, inne kwestie. Widać, że no, po prostu stacje nie chcą, nie chcą się z nami dzielić naszymi swoimi marżami. Te marże bardzo, bardzo mocno wzrosły, ale teoretycznie to pokazuje, że jednak gdzieś tam te ceny na stacjach paliw powinny spadać, choć sam uważam osobiście, że że ceny ropy naftowej jeszcze zaliczą nam jakieś wzrosty. Natomiast my już przechodzimy sobie do platformy. Zaczniemy sobie oczywiście od kalendarza. Kalendarz jest bardzo mocno rozbudowany, mamy inflację C P I z Kanady, więc tutaj oczywiście ta inflacja wysoka będzie wpływać nam na to, że również pojawi się presja na zmiany polityki monetarnej w Kanadzie, więc to będzie oczywiście kluczowe dla dolara kanadyjskiego, który w ostatnim czasie się umacnia, pomimo tego, że jednak mamy spadki na, na rynku ropy naftowej. Później sprzedaż detaliczna ze Stanów Zjednoczonych. Oczywiście te dane nie będą miały jakiegoś dużego znaczenia z perspektywy dzisiejszej decyzji, niemniej oczywiście dalszy wzrost, jeżeli chodzi o sprzedaż, choć ta dynamika no, zdecydowanie się osłabiła, ale wraca raczej do takiego długoterminowego trendu. Dane z Polski natomiast one raczej znaczenia nie powinny mieć. Ta inflacja oczywiście w Polsce nieco spadła, natomiast prawdopodobnie powróci jednak do, do wzrostu w momencie, kiedy no, będzie ten wpływ bardzo wysokich cen paliw. Raport D O E, jeżeli chodzi o zapasy na rynku ropy, też na razie wpływu te zapasy nie powinny mieć dużego. Oczywiście krótkoterminowo jak najbardziej widać dalszy spadek zapasów, więc teoretycznie gdzieś tam ta presja prowzrostowa powinna się utrzymywać, biorąc pod uwagę, że jednak te zapasy spadają do najniższych poziomów od kilku czy kilkunastu lat. Decyzja Fedu, oczywiście tutaj oczekiwanie podwyżki stóp procentowych, no i oczywiście też dane P K B z Nowej Zelandii, warto na te dane zwrócić uwagę, w szczególności, że oczywiście tutaj w czwartym kwartale mamy mieć wyraźne ożywienie w porównaniu do tego słabego trzeciego kwartału zeszłego roku. I przechodzimy sobie już do wykresów. Na eurodolarze tak naprawdę ta sytuacja, którą obserwowaliśmy wczoraj, niewiele się zmieniła. Oczywiście mieliśmy tutaj próbę ożywienia, wybicia poziomu jeden dziesięć, wybicia się powyżej zniesienia dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych, ale na razie to się nam nie udało. Jak widać, podaż jest tutaj dosyć silna, niemniej no widać, że z tych miejsc tak naprawdę no jest dobra baza do odbicia, przynajmniej tutaj w okolice poziomu jeden jedenaście, jeżeli oczywiście Fed dzisiaj troszkę nam nie dostarczy tych oczekiwań dotyczących większych podwyżek. Natomiast oczywiście, jeżeli doszłoby do przełamania tej linii trendu wzrostowego, no to widać, że otworzyłaby nam się tutaj droga na naprawdę głębokich spadków. No jeżeli popatrzymy sobie na perspektywę długoterminową, jeżeli popatrzymy sobie właśnie długoterminowo na, na to, co działo się na eurodolarze, no to widać, że te podwyżki stóp procentowych w dwa tysiące osiemnastym roku no jednak wpływały na to, że mieliśmy ograniczenie siły dolara. Niemniej z drugiej strony, jeżeli popatrzymy sobie na pierwszą podwyżkę, prawda, Pierwsza podwyżka wpłynęła jednak na to, że no tutaj dolar amerykański dosyć mocno nam tracił. Dopiero tak naprawdę, jeżeli popatrzymy sobie na tą kolejną, kolejną podwyżkę, no to gdzieś tam już tam dolar nam się zaczął stabilizować. Niemniej no w momencie, kiedy mieliśmy już odwinięcie tej całej polityki monetarnej Fedu, mieliśmy ożywienie na euro dolarze. Teraz przejdziemy sobie do dolara australijskiego. No i tutaj sytuacja jest dosyć ciekawa, ponieważ oczywiście mamy dosyć wyraźne cofnięcie na rynku metali, metali przemysłowych. No oczywiście w związku z tym, że mamy oczekiwania tego, że jednak ten konflikt pomiędzy Rosją i oraz Ukrainą się dosyć szybko rozwiąże. Natomiast dolar australijski, co ciekawe, no, miał dosyć, dosyć dobre perspektywy właśnie ze względu na te metale szlachetne, metale przemysłowe oraz szlachetne. Natomiast z drugiej strony, no jednak perspektywy, jeżeli chodzi o zmiany polityki monetarnej w Australii, są bardzo, bardzo małe. No, jeżeli chodzi o jakieś próby podwyżek, no to gdzieś tam właśnie R B A wskazuje na to, że inflacja musi się ustabilizować właśnie w tym zakresie dwa do trzech procent, jeżeli miałoby dojść do podwyżek stóp procentowych w dłuższym okresie, więc jak widać na razie tych perspektyw na zmianę polityki monetarnej w R B A nie ma, więc moim zdaniem, jeżeli Fed dzisiaj będzie przynajmniej troszeczkę, troszeczkę jastrzębi, no to nawet jakieś takie początkowe wzrosty powinny być ograniczone tutaj w okolicach siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt i szukać możliwości, szukać możliwości cofnięcia na A U D U S D, w szczególności, że tutaj też metale mogą znaleźć się pod presją. Niemniej oczywiście, jeżeli chodzi o parę parę z dolarem australijskim, tutaj wciąż wydaje się, że A U D N Z D ma sporo perspektyw do spadku, nawet w okolice poziomu jeden zero pięć. I teraz indeksy. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, tutaj sobie wczoraj tą sytuację omawialiśmy. No, nadzwyczajnie słaby NASDAQ, dosyć wyraźne odbicie, natomiast na DAX-ie też mamy odbicie, wyjście z tej takiej konsolidacji, wyjście powyżej czternaście tysięcy dwieście punktów, więc tutaj tak naprawdę otwierają się nam dosyć duże perspektywy dalszego ożywienia. Oczywiście, jeżeli nie dojdzie dzisiaj do cofnięcia poniżej czternaście tysięcy dwieście, jeżeli te poziomy zostaną utrzymane, nic nam się nie zdarzy złego, jeżeli chodzi o perspektywy ukraińskie. Ruszamy tutaj do poziomu piętnastu tysięcy punktów.
Niemniej, jeżeli chodzi o Nasdaqa, no to znajdujemy się tak naprawdę w jednym z ważniejszych poziomów oporu, czyli spadkowa linia trendu. Dopiero później mamy tutaj okolice trzynastu tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu i czternastu tysięcy punktów, więc widać, że tutaj miejsc do przekroczenia, jeżeli chodzi o wyjście do nowego rynku wzrostowego, jest dosyć sporo, więc tak naprawdę pierwsza próba no, może być nieudana, więc spodziewałbym się, że jeszcze raz dojdzie do przetestowania poziomu trzynastu tysięcy trzystu trzydziestu trzech punktów. No i jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o S and P pięćset, no to tutaj no nie udało się wyjść powyżej czternastu tysięcy trzystu punktów, ale też mamy testowaną linię trendu spadkowego. Jeżeli dzisiaj byśmy z-, zamknęli się powyżej tego poziomu, bardzo duża szansa na to, że wyjdziemy do czterech tysięcy czterystu punktów, gdzie jest tak naprawdę bardzo kluczowy poziom, ponieważ no mamy okrągły poziom, mamy dwustupięćdziesięciosesyjną średnią, więc to mogłoby otworzyć drogę do, do zdecydowanie wyższych poziomów. Natomiast oczywiście do tego wszystkiego trzeba będzie no, mało jastrzębiego Fedu, czyli jakby utrzymanie tej polityki tego, że stopy procentowe będą no, umiarkowanie podnoszone, plus oczywiście brak eskalacji konfliktu na Ukrainie. Złoto, złoto tysiąc dziewięćset piętnaście dolarów około. Dzisiejsze ożywienie zostało nam zneutralizowane. Nie wykluczałbym tego, że w trakcie tej dzisiejszej zmienności dojdzie do przetestowania tysiąca dziewięciuset dolarów za jedną uncję, ale jest to naprawdę bardzo ważne wsparcie. Mamy zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, mamy tutaj lokalny, em, lokalny dołek, szczyt z połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc wydaje się, że tutaj jakiś popyt może nastąpić, więc jeżeli jakieś odbicie większe miałoby mieć miejsce, to właśnie z tych okolic i odbicie do zniesienia pięćdziesiąt procent, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć dolarów za jedną uncję. Jeżeli Fed jakimś cudem powiedziałby, że następne, mm, następne podwyżki stóp procentowych nie są zagwarantowane, wtedy ruszamy dosyć szybko do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, ale nie jest to scenariusz bazowy. Moim zdaniem jest szansa na to, że jednak tutaj te okolice tysiąca dziewięciuset przetestujemy, zanim dojdzie do jakiegoś większego odbicia. No i ropa naftowa, ropa naftowa spadła nam poniżej tego kluczowego wsparcia, o którym mówiłem i pisałem, czyli zniesienie pięćdziesiąt procent całej tej fali wzrostowej oraz właśnie linię trendu, e, wzrostowego. Mm, niemniej no, Mamy próbę teraz powrotu na wyższe poziomy, choć na razie nie jest to bardzo silny rynek. Warto też zauważyć, że tutaj mniej więcej w połowie tej świecy, czyli dziewięćdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt osiem i pół dolara za baryłkę, tutaj może nam się tworzyć opór, dodatkowo opór przy stu dolarach za baryłkę, więc nawet jeżeli będziemy mieli próbę większego ożywienia na rynku ropy naftowej, ta zmienność może dzisiaj nadejść w trakcie decyzji Rezerwy Federalnej, to tutaj w tych okolicach może nam się podaż pojawić i no proszę zobaczyć, tutaj mamy takie typowe odwrotne V, które sugerowałoby nam powrót do takiej konsolidacji. Oczywiście wcześniej takiej konsolidacji nie mieliśmy, niemniej oczywiście no, raczej bym nie sugerował się tym, że jest to formacja odwrócenia trendu, raczej oczekiwałbym konsolidacji lub troszkę zejścia nawet do osiemdziesięciu pięciu, jeżeli chodzi o, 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 o takie czysto techniczne kwestie. Natomiast jeżeli chodzi o fundamenty, to no, trzeba pamiętać o tym, że cały czas część eksportu rosyjskiego jest zamrożona, więc tak naprawdę będzie presja na to, żeby szukać nowych dostaw ropy, no i oczywiście ta ropa będzie droższa. Trzeba pamiętać dzisiaj oczywiście, że decyzja Rezerwy Federalnej jest o godzinie dziewiętnastej, ponieważ w trakcie ostatniego weekendu mieliśmy zmianę czasu w Stanach Zjednoczonych. Jeszcze tej zmiany nie było w Europie, więc na razie dane ze Stanów Zjednoczonych są godzinę wcześniej i oczywiście też decyzja Rezerwy Federalnej jest wcześniej i oczywiście konferencja dziewiętnasta trzydzieści. Natomiast Wall Street oczywiście zamyka się o dwudziestej pierwszej, więc widać, że no, mamy nieco wcześniej te wszystkie decyzje, więc można też sobie jakoś to inaczej zaplanować. Ja za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam do śledzenia dzisiaj naszych wiadomości w okolicach godziny dziewiętnastej i oczywiście później dzisiaj też będziemy taki krótki raport na temat tego, czego oczekiwać po decyzji Fed wypuszczać, więc oczywiście też zachęcam do przeczytania tej analizy. Natomiast za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście do widzenia.